Cześć, witajcie, to jest kolejne podsumowanie tygodnia Szpany i Dzbany, a dziś zaczynamy od oczywiście najważniejszej informacji ostatniego tygodnia dla świata nauki, polskiej nauki. Sławosz Uznański-Wiśniewski zapisał się w historii jako drugi Polak w kosmosie i pierwszy, który znalazł się na pokładzie Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. W czwartek dwudziestego szóstego czerwca, tuż przed godziną trzynastą czasu polskiego, kapsuła Dragon o nazwie Grace zadokowała w module Harmony I S S. Dokowanie przebiegło bez zakłóceń, choć wymagało ogromnej precyzji, gdy cała stacja pędzi z prędkością około dwudziestu ośmiu tysięcy kilometrów na godzinę. Misja rozpoczęła się dzień wcześniej, dwudziestego piątego czerwca, od startu rakiety Falcon dziewięć z Florydy. Dla trójki z astronautów, poza doświadczoną astronautką z U S A, to pierwszy lot na Międzynarodową Stację Kosmiczną. W ramach czternastodniowej misji Ignis zaplanowano przeprowadzenie około sześćdziesięciu eksperymentów i testów technologii z trzydziestu jeden krajów. Polski astronauta będzie odpowiedzialny za realizację trzynastu z nich, między innymi w obszarze medycyny kosmicznej, inżynierii materiałowej i diagnostyki układów elektronicznych w warunkach mikrograwitacji. To przełomowy moment dla polskiego sektora kosmicznego i nauki. Uznański nie tylko reprezentuje Polskę w kosmosie, ale aktywnie uczestniczy w projektach badawczych, które mogą przełożyć się na konkretne zastosowania na Ziemi. To pierwszy raz, gdy eksperymenty stworzone przez polskich naukowców zostaną wykonane przez rodaka w kosmosie, co stanowi istotny krok w kierunku dalszego rozwoju obecności Polski w programach kosmicznych. Aplikacja mObywatel zyskała nową funkcję. Od dwudziestego czwartego czerwca można sprawdzić status dowodu osobistego, czy jest on aktywny, zawieszony, czy też unieważniony, po wpisaniu jego serii i numeru. Usługa działa również dla dokumentów osób trzecich. Nowością są też opcje zawieszania i unieważniania własnego dowodu. Jeśli zgubimy dokument, to możemy go zawiesić na maksymalnie czternaście dni. W tym czasie da się cofnąć tę decyzję. Jeśli tego nie zrobimy, dowód zostanie automatycznie unieważniony. Trwale zniszczony lub skradziony dokument możesz też od razu unieważnić. Tego kroku nie da się już jednak cofnąć. Zmiany dostępne są dla pełnoletnich użytkowników mObywatela z aktywnym mDowodem, profilem zaufanym, kontem ePUAP i e-dowodem. Unieważniony dokument należy dostarczyć do urzędu. Wkrótce pojawi się też opcja zgłaszania kradzieży tożsamości. Po niemal czterdziestu latach Microsoft żegna się z kultowym niebieskim ekranem śmierci. Ikoniczny komunikat o błędzie, obecny w systemach Windows od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, zostanie zastąpiony przez nowy, czarny ekran błędu nazwany Black Screen of Death. Choć skrót B S O D pozostanie bez zmian, to jego znaczenie oczywiście ulegnie redefinicji. Nowy ekran ma być bardziej przejrzysty, zniknie charakterystyczna smutna buźka i kod Q R. W zamian użytkownik zobaczy konkretny kod zatrzymania oraz nazwę sterownika lub biblioteki powodującej problem. Zmiana, jak tłumaczy David Weston z Microsoftu, ma ułatwić diagnozowanie błędów i skrócić czas naprawy, dostarczając bardziej szczegółowych i zrozumiałych informacji. Nowy B S O D przypomina stylistyką ekrany instalacji i aktualizacji Windows jedenaście. Wraz z planowaną na koniec lata aktualizacją trafi do systemu, a wraz z nim pojawi się także funkcja Quick Machine Recovery, opcja szybkiego przywracania działania systemu po awarii uniemożliwiającej jego uruchomienie. YouTube zaostrza zasady dotyczące wieku twórców transmisji na żywo. Od dwudziestego drugiego lipca tego roku minimalny wiek użytkowników prowadzących livestreamy zostanie podniesiony z trzynastu do szesnastu lat. Młodsi użytkownicy nadal będą mogli prowadzić transmisję, ale tylko pod warunkiem obecności osoby dorosłej, widocznej w kadrze lub ustanowionej jako menadżer streama. W przeciwnym razie czat może zostać wyłączony, a transmisja usunięta. To kolejny krok po lutowej inicjatywie YouTube, w ramach której platforma zaczęła korzystać z narzędzi opartych na sztucznej inteligencji, by wykrywać użytkowników podających nieprawdziwy wiek. Celem zmian jest zwiększenie bezpieczeństwa najmłodszych i ograniczenie ryzyka nadużyć. Specjaliści z firmy P C Automotive zaprezentowali nowy exploit pozwalający na zdalne przejęcie kontroli nad Nissanem Leaf z dwa tysiące dwudziestego roku. To poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa, ponieważ atakujący może sterować samochodem od kierownicy i hamulców po wycieraczki i lusterka. Co więcej, złośliwe oprogramowanie umożliwia nagrywanie dźwięku z kabiny oraz śledzenie lokalizacji G P S. Exploit działa zdalnie i nie wymaga zaawansowanych umiejętności. Wystarczy zakłócić sygnał w paśmie dwa i cztery gigaherca, co blokuje łączność Bluetooth, a następnie umożliwia dostęp do ustawień sieciowych auta i przejęcie nad nim kontroli. Choć zdalne prowadzenie pojazdu bez wizji z kamery jest ograniczone, już sam dostęp do dźwięku czy lokalizacji stanowi poważne naruszenie prywatności. Eksperci ostrzegają zatem, producenci samochodów muszą poważnie podejść do kwestii cyberbezpieczeństwa, zanim takie ataki staną się całkowicie powszechne. Jeśli znacie kogoś, kto jeździ takim Nissanem, to koniecznie dajcie mu znać o tym problemie. A ode mnie na dziś to już wszystko. Kolejne podsumowanie w przyszłą sobotę. Do usłyszenia i do zobaczenia.